Graysona Caldwella dzieliło zaledwie kilka dni od jednego z najważniejszych momentów w jego życiu. Ślubu z Celeste Harrington. Wszystko zdawało się idealnie dopięte na ostatni guzik. Pierścionek zaręczynowy lśnił na jej palcu, zaproszenia zostały rozesłane, a podróż poślubna, zaplanowana wspólnie co do najdrobniejszego szczegółu, czekała tuż za rogiem. Dla Graysona Celeste była kobietą jego marzeń. Elegancka, inteligentna i zniewalająco piękna. Nigdy nie wątpił w jej miłość. Aż do tamtego lunchu z przyjaciółmi. Było to zwyczajne, swobodne spotkanie przy obiedzie. Grayson, Celeste i kilkoro bliskich znajomych siedziało przy dużym stole w ulubionej restauracji pary. Atmosfera była ożywiona, pełna śmiechu i luźnych rozmów, ale jak to często bywa, najbardziej błahe chwile potrafią odmienić bieg zdarzeń. Rozmowa w naturalny sposób zeszła na temat wieczorów kawalerskich i panieńskich. Było to nieuniknione. Wszyscy chcieli wiedzieć, co Grayson i Celeste planują na swoje ostatnie celebracje przed ślubem. Hej Grayson, gotowy na wieczór kawalerski? Zapytał jeden z jego przyjaciół, unosząc kufel z piwem. Właściwie nie planowałem niczego specjalnego, odparł ze śmiechem. Może po prostu spokojny wieczór z chłopakami. Co? Żadnych imprez, żadnych szaleństw? Zażartował inny przyjaciel. Nigdy mnie to nie kręciło. Chcę po prostu, żeby nadszedł już dzień ślubu. Celeste uśmiechnęła się, kładąc dłoń na jego dłoni leżącej na stole, ale zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, jedna z jej przyjaciółek, Madison, wybuchnęła głośnym śmiechem i spojrzała na Celeste w sugestywny sposób. Na szczęście Celeste myśli inaczej, prawda? Jej wieczór panieński będzie niezapomniany. Cały stół zareagował entuzjastycznie. Rozległy się śmiechy, znaczące spojrzenia między niektórymi przyjaciółkami Celeste i kilka komentarzy, od których Graysona przeszły ciarki. Tylko dziewczyny w naprawdę wyjątkowym miejscu. Będzie niezapomnianie, powiedziała Madison, puszczając oko do Celeste. Och, tak? Zapytał Grayson, starając się zachować lekki ton. Celeste na chwilę odwróciła wzrok, jakby starannie dobierała słowa. To tylko małe spotkanie z moimi przyjaciółkami, odparła z uśmiechem, ale z pewną rezerwą. Nic wielkiego. Jednak Graysona zaniepokoiło nie to, co powiedziała, ale to, czego nie powiedziała. Jego niepokój wzrósł, gdy jeden ze znajomych zapytał o lokalizację wieczoru panieńskiego, a inna przyjaciółka Celeste szybko odpowiedziała. Mały domek, daleko w lesie. W ten sposób nikt nie musi się martwić, że ktoś nas zobaczy. Śmiech, który po tym nastąpił, zdawał się wypełniać całą restaurację.
Wszyscy dobrze się bawili, ale Grayson poczuł, jak w jego piersi zaciska się nieprzyjemny węzeł. Próbował odepchnąć złe myśli. Celeste zawsze była wierna, troskliwa i oddana. Nie chciał wierzyć, że mogłaby zrobić cokolwiek, co zagroziłoby ich związkowi, ale coś w środku nie pozwalało mu zignorować tego dręczącego przeczucia. Tego wieczoru, gdy wrócili do domu, Grayson spróbował swobodnie poruszyć ten temat. A więc, co do twojego wieczoru panieńskiego, dlaczego dopiero dzisiaj przy obiedzie dowiedziałem się, że odbędzie się w domku w lesie? Celeste, która właśnie zdejmowała w sypialni kolczyk, zatrzymała się na chwilę. Och, wiesz, jacy są Madison i dziewczyny. Chciały czegoś innego, z dala od miasta, żebyśmy mogły się zrelaksować, nie martwiąc się o nic. Ale nie masz się czym przejmować, kochanie. To tylko impreza z moimi przyjaciółkami. Uśmiechnęła się i podeszła do niego, obejmując go w talii, ale Grayson, mimo usilnych starań, nie mógł pozbyć się tego dziwnego uczucia. Znał już takie historie. Wieczory kawalerskie lub panieńskie, które wymykały się spod kontroli. Narzeczeni, którzy ślepo ufali, a potem czekało ich bolesne przebudzenie. Przez następne dni wątpliwości rosły w nim niczym chwast. Próbował je ignorować, ale każda wzmianka o imprezie Celeste sprawiała, że czuł się coraz bardziej nieswojo. Myśl ta prześladowała go przed snem, w pracy, w chwilach ciszy. Wiedział, że powinien ufać Celeste, ale co jeśli się mylił? Wtedy podjął decyzję, której nigdy by się po sobie nie spodziewał. Sam w swoim gabinecie, po kolejnej bezsennej nocy, szybko przeszukał internet i znalazł dokładnie to, czego potrzebował. Jednym kliknięciem kupił mały lokalizator GPS. Skoro jego umysł nie dawał mu spokoju, sam znajdzie prawdę. Następnego ranka, z dłońmi drżącymi, ale sercem pełnym niepokoju, Grayson znalazł chwilę, by wprowadzić swój plan w życie. Gdy Celeste była pod prysznicem, szykując się do wyjścia, chwycił mały lokalizator GPS i szybkim, dyskretnym ruchem przymocował go pod bagażnikiem jej samochodu. Był maleńki, praktycznie niewidoczny i miał mu dać jedyną rzecz, której od kilku dni odmawiał mu umysł. Odpowiedzi. Noc wieczoru panieńskiego nadeszła szybciej, niż się spodziewał. Celeste była podekscytowana. Bez przerwy pisała wiadomości, kończąc się ubierać. Miała na sobie obcisłą, czarną sukienkę. Idealnie zakręcone włosy i makijaż, który podkreślał jej niebieskie oczy.
Wyglądasz pięknie, powiedział Grayson, starając się ukryć napięcie w głosie. Dziękuję, kochanie, odpowiedziała, dając mu szybkiego całusa. Nie będę długo. Uśmiechnął się tylko i patrzył, jak wychodzi za drzwi. Gdy tylko dźwięk silnika ucichł na ulicy, chwycił za telefon i otworzył aplikację lokalizatora. Czerwona kropka reprezentująca samochód Celeste przesuwała się po mapie, opuszczając miasto i wjeżdżając na cichszą drogę. Grayson podążał za sygnałem GPS, jadąc na wyłączonych światłach, gdy tylko się zbliżył. Czerwona kropka zatrzymała się pośrodku lasu, gdzie wokół nie było prawie nic, tylko polna droga prowadząca do ustronnego miejsca. Zaparkował w bezpiecznej odległości i wysiadł z samochodu, czując chłodne, nocne powietrze. Ciszę przerywał jedynie dźwięk muzyki dochodzący z oświetlonego domku przed nim. Poruszając się w cieniu, znalazł miejsce, z którego miał doskonały widok na to, co działo się w środku. Głośna muzyka pulsowała w powietrzu, a neonowe światła migotały na drewnianych ścianach. To nie przypominało spokojnego spotkania przyjaciółek. W środku było kilku mężczyzn wmieszanych w grupę kobiet. Wszędzie walały się butelki po alkoholu, błyszcząc w przyćmionym świetle. Ludzie tańczyli zdecydowanie zbyt blisko siebie, ich ciała poruszały się z intymnością znacznie przekraczającą to, co przystoi komuś, kto jest zaręczony. A potem ją zobaczył. Celeste stała na środku pokoju, trzymając drinka i śmiejąc się z czegoś, co mówił jeden z mężczyzn. Stał o wiele za blisko, a jej zdawało się to nie przeszkadzać. Grayson poczuł, jak zaciska mu się serce. Patrzył, jak Celeste odchyla głowę do tyłu, znów się śmiejąc, gdy mężczyzna położył dłoń na jej talii. Na sekundę Grayson zamknął oczy, pragnąc, by po ich otwarciu wszystko okazało się nieporozumieniem. Ale tak nie było. Mężczyzna nachylił się, by szepnąć jej coś do ucha. Uśmiechnęła się i nie odsunęła. Grayson poczuł, jak w gardle formuje mu się gula. Zacisnął dłoń na telefonie i bez wahania zaczął nagrywać. Jeśli wcześniej zżerały go wątpliwości, teraz była już tylko pewność. Grayson wrócił do samochodu, rzucając telefon na siedzenie pasażera, jakby parzył mu palce. Nagranie tam było, każda sekunda brutalnie wyraźna. Mężczyźni bez koszulek, kobiety w skąpych strojach, przyciśnięte do siebie ciała, lejący się strumieniami alkohol, a w centrum tego wszystkiego Celeste. Śmiejąca się, tańcząca, całująca kogo popadnie, jakby nic innego na świecie nie miało znaczenia.
Jakby on nie miał znaczenia. Zamknął na chwilę oczy, próbując uspokoić oddech. Jego umysł chciał krzyczeć, skonfrontować się z nią tu i teraz, natychmiast wszystko zakończyć, ale nie zrobił nic z tych rzeczy. Zamiast tego uruchomił samochód i pojechał do domu. Kierownica ciążyła mu w dłoniach, a reflektory przecinały mrok pustej drogi. Nie czuł złości, jeszcze nie. To, co czuł, było znacznie gorsze. Pustka, jakby coś w nim zostało wyrwane, pozostawiając jedynie pustą przestrzeń, w której kiedyś była miłość i zaufanie. Gdy wrócił do ich mieszkania, rozejrzał się. Suknia ślubna Celeste wisiała starannie na drzwiach szafy, czekając na wielki dzień. Pierścionek, który z taką starannością wybrał, wciąż lśnił na jej palcu na zdjęciu stojącym na półce. Wszystko było dokładnie tak, jak powinno być. Oprócz niego. Nie spał tej nocy. Celeste wróciła tuż przed świtem, potykając się lekko, gdy zamykała drzwi. Otaczał ją zapach alkoholu. Siedząc na kanapie, Grayson patrzył, jak zdejmuje buty i rzuca torebkę na podłogę, nie zdając sobie sprawy, że on tam jest i obserwuje każdy jej ruch. Jeszcze nie śpisz? Mruknęła zaskoczona jego widokiem. Pokiwał powoli głową, studiując jej twarz. Była zarumieniona, a jej oczy wciąż błyszczały euforią, która jeszcze nie minęła. Jak było? Zapytał cicho, kontrolując głos. Celeste uśmiechnęła się, siadając obok niego i opierając głowę na jego ramieniu. Było niesamowicie. Dziewczyny naprawdę wiedzą, jak sprawić, by ta noc była niezapomniana. Zamknął na moment oczy. Niezapomniana. Tak, to było właściwe słowo, ale nic nie powiedział. Po prostu przejechał dłonią po jej włosach, udając, że nic się nie zmieniło. Tego ranka, gdy Celeste zasnęła, Grayson zamknął się w gabinecie i ponownie obejrzał nagranie. Każda scena powtarzała się przed jego oczami jak wyrok. Mógłby zakończyć to wszystko teraz. Mógłby wysłać nagranie do wszystkich gości. Mógłby ją skonfrontować. Mógłby krzyczeć. Ale nie zrobił nic z tych rzeczy. Ślub miał się odbyć, a on zamierzał grać rolę idealnego pana młodego aż do samego końca. Nadszedł wielki dzień. Kościół był wypełniony po brzegi. Każde miejsce zajęli krewni, przyjaciele i znajomi, którzy przybyli, by być świadkami zaślubin Graysona Caldwella i Celeste Harrington. Miejsce było udekorowane białymi kwiatami i delikatnymi złotymi światłami, tworząc idealną atmosferę na to, co miało być niezapomnianym dniem. I tak właśnie miało być.
Grayson stał przy ołtarzu w nienagannym garniturze, ze wzrokiem utkwionym w drzwiach kościoła. Na zewnątrz wyglądał jak idealny pan młody, spokojny, elegancki, gotowy na zobowiązanie na całe życie. Ale w środku był człowiekiem pochłoniętym przez ciszę, ciszę, która krzyczała. Wiedział wszystko. Wiedział, co zrobiła Celeste. Wiedział, że każdy jej krok w stronę ołtarza był kłamstwem, a mimo to czekał. Zaczęła grać muzyka i otworzyły się drzwi kościoła. W progu pojawiła się Celeste, trzymając bukiet białych kwiatów, z delikatnym welonem opadającym na ramiona. Wyglądała jak zjawa. Idealna panna młoda. Jej uśmiech był promienny, jakby nic na świecie nie mogło przyćmić jej szczęścia. Szła z gracją, a jej oczy zabłysły, gdy napotkały wzrok Graysona. Wymusił uśmiech. Wokół nich goście wzdychali. Niektórzy szeptali, jak oszałamiająco wygląda Celeste. Inni patrzyli na Graysona, podziwiając jego szczęście, że poślubi tak piękną kobietę. Gdyby tylko wiedzieli. Celeste zatrzymała się przed nim. Grayson ujął jej dłonie, czując miękkość jej palców na swoich. Urzędnik rozpoczął ceremonię, a jego słowa odbijały się echem w kościele. Wszyscy słuchali z uwagą, urzeczeni tym, co uważali za piękny pokaz miłości. Ale Grayson tak naprawdę go nie słyszał. Widział tylko przebłyski nocy w domku, pocałunki, śmiech, dłonie innego mężczyzny na talii Celeste, jej ciało poddające się bez wahania. Głos urzędnika przywrócił go do rzeczywistości. Jeśli ktokolwiek sprzeciwia się temu związkowi, niech przemówi teraz lub zamilknie na wieki. Cisza. Czas zdawał się zwalniać. Celeste ścisnęła jego dłonie, nie mogąc się doczekać, aż ten moment minie i będą mogli złożyć przysięgę. Grayson wziął głęboki oddech. Mógł kontynuować. Mógł przełknąć prawdę, grać dalej w tę szaradę i żyć na pokaz. Ale wtedy przemknęła mu przez głowę myśl: dlaczego? Dlaczego miałby poślubić kogoś, kto go zdradził? Dlaczego pozwolić jej odejść bez żadnych konsekwencji? Dlaczego nosić ten ciężar przez resztę życia? Jego wyraz twarzy stwardniał. Powoli puścił dłonie Celeste. Potem cofnął się o krok. Goście zmarszczyli brwi w konsternacji. Celeste spojrzała na niego zaskoczona. Grayson? Uniósł w powietrze telefon, którego ekran był już połączony z kościelnym projektorem. Zanim przejdziemy dalej, powiedział, a jego głos był stanowczy w cichej sali, myślę, że wszyscy tutaj powinni coś zobaczyć. A potem nacisnął play.
Na wielkim ekranie w kościele rozpoczęło się nagranie. Sala, jeszcze przed chwilą wypełniona uśmiechami i radosnym oczekiwaniem, zamarła w grobowej ciszy. Wszyscy patrzyli z niedowierzaniem. Głośna muzyka, przyciśnięte do siebie ciała, skąpe stroje, a w centrum tego wszystkiego Celeste, śmiejąca się, pijąca, bez wahania całująca różnych mężczyzn. Szept rozniósł się wśród gości. Niektóre kobiety zakryły usta w szoku, podczas gdy mężczyźni wymieniali niespokojne spojrzenia. Przyjaciółki Celeste, zawstydzone i niezdolne spojrzeć jej w oczy, szybko wstały i bez słowa opuściły kościół. Jej rodzice, siedzący w pierwszym rzędzie, zamarli, najpierw bladzi, potem wściekli. Jej matka potrząsnęła głową, szepcząc coś, czego nikt nie mógł usłyszeć, podczas gdy jej ojciec zacisnął pięści, a jego twarz poczerwieniała z gniewu. A Celeste płakała. Jej delikatny welon zsunął się z ramion, ale nawet tego nie zauważyła. Nogi się pod nią ugięły, prawie potknęła się o suknię. Spojrzała na Graysona zdesperowanymi oczami, mając nadzieję znaleźć w nim choć odrobinę litości. Ja byłam pijana. Nie wiedziałam, co robię. Proszę. Ale jej głos był słaby, bezsilny wobec ciężaru prawdy. Grayson wyłączył telefon. Nagranie zniknęło z ekranu, ale szkoda została wyrządzona. Wziął głęboki oddech, spojrzał na Celeste po raz ostatni i z zimnym uśmiechem powiedział cicho, ale na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. Prawie, prawie wpadłem w pułapkę, żeniąc się z tobą. Prawie zrujnowałem sobie życie, ale nie udało ci się. Odwrócił się i bez słowa wyszedł z kościoła, zostawiając za sobą ślub, który nigdy nie powinien się odbyć. Życie Celeste Harrington rozpadło się w momencie, gdy Grayson odwrócił się plecami i opuścił kościół. Została sama przy ołtarzu, a przytłaczającą ciszę zastąpiły ciche, ostre jak brzytwa szepty. Oczy gości wpatrywały się w nią, niektóre z dezaprobatą, inne pełne pogardy, a najgorsze ze wszystkich obojętności. Jej rodzice zareagowali jako pierwsi. Matka wciąż w szoku zakryła twarz dłońmi, nie mogąc znieść wstydu. Ojciec z surowym wyrazem twarzy i zaciśniętą szczęką cofnął się, jakby jej nie poznawał. Chodźmy, powiedział lodowato, nawet nie patrząc na córkę. Celeste zawołała za nimi, ale nie zatrzymali się. Własni rodzice porzucili ją, traktując jak obcą. Szmer narastał.
Goście zaczęli wychodzić, na ich twarzach malowała się mieszanka szoku i obrzydzenia. Przyjaciółki, które były na jej katastrofalnym wieczorze panieńskim, unikały jej wzroku i pospiesznie się ulotniły. W ciągu kilku minut ślub, który miał być wydarzeniem roku, zamienił się w społeczny pogrzeb. Celeste mogła tylko płakać. Ból nie wynikał tylko z publicznego upokorzenia. Była to pewność, że od tego momentu jej życie już nigdy nie będzie takie samo. I miała rację. Kolejne tygodnie były piekłem. Najpierw przyszło zdemaskowanie. Nagranie z wieczoru panieńskiego, które powinno zniknąć z pamięci wszystkich, jakoś wyciekło. Ktoś na ceremonii nagrał scenę w kościele i opublikował ją w mediach społecznościowych. W ciągu kilku godzin zdrada Celeste stała się skandalem, rozprzestrzeniając się jak pożar. Jej współpracownicy szeptali, gdy przechodziła obok. Szef wezwał ją do swojego gabinetu i w kilku zimnych słowach dał do zrozumienia, że reputacja firmy nie może być narażona na szwank przez osobiste problemy. W ciągu tygodnia została zwolniona. Zaproszenia na imprezy przestały przychodzić. Przyjaciele, którzy kiedyś byli tak bliscy, zniknęli. Próbowała do nich pisać, ale odpowiedzi były zawsze takie same. Puste wymówki, błahe powody lub po prostu cisza. Nawet jej rodzina zaczęła się od niej dystansować. Matka unikała jej telefonów. Ojciec ledwo mógł na nią patrzeć. Była dla nich jak martwa. Wtedy dotarła do niej prawda. Nie płaciła tylko za błąd jednej nocy. Płaciła za iluzję, którą stworzyła, za teatr, który tak długo utrzymywała. Celeste myślała, że jest nietykalna, pewna, że może ukryć wszystko na zawsze, że nigdy nie poniesie żadnych konsekwencji. Ale prawda w końcu ją dogoniła i bez względu na to, co robiła, nie mogła od niej uciec. Czas mijał, ale ciężar przeszłości nigdy nie opuścił Celeste Harrington. Próbowała iść naprzód. Próbowała odbudować swoje życie, znaleźć nową ścieżkę, wymyślić siebie na nowo, ale świat nie zapomina. Publiczne upokorzenie podążało za nią jak cień, ciężar, którego nie mogła się pozbyć. Każda rozmowa o pracę kończyła się podejrzliwymi spojrzeniami. Firmy może nie mówiły tego wprost, ale odpowiedź była zawsze ta sama. Zachowamy pani CV w naszej bazie. Starzy przyjaciele zniknęli. Niektórzy nawet udawali, że jej nie znają, gdy wpadała na nich na ulicy. Ale los zdawał się ofiarować jej drugą szansę, gdy poznała Everetta Sinclaira. Był szanowanym człowiekiem, odnoszącym sukcesy, przedsiębiorcą o charyzmatycznym wyglądzie i sposobie bycia, który sprawiał, że znów czuła się wyjątkowa. W przeciwieństwie do wszystkich innych, Everett nic nie wiedział o jej przeszłości.
Dla niego Celeste była po prostu urzekającą kobietą, kimś, z kim mógł zbudować coś prawdziwego. Uczepiła się tego z całej siły. Celeste była ostrożna. Dobierała słowa, unikała rozmów o Graysonie, o zrujnowanym ślubie, o wstydzie, który prześladował ją przez lata. Dla Everetta była po prostu zwyczajną kobietą ze zwyczajnym życiem. A kiedy ukląkł na jedno kolano, by się oświadczyć, naprawdę uwierzyła, że w końcu może zostawić przeszłość za sobą. Ale życie nigdy nie daruje długów. W przeddzień ślubu, gdy przymierzała suknię przed lustrem, jej telefon zawibrował. Powiadomienie. Imię na ekranie sprawiło, że ścisnęło ją w żołądku. Grayson Caldwell. Serce zaczęło jej bić szybciej. Minęły lata, odkąd ostatni raz słyszała jego imię. Drżącymi rękami otworzyła wiadomość. Była krótka, bezpośrednia. Mam nadzieję, że Everett wie, kogo zamierza poślubić. Celeste poczuła, że brakuje jej tchu. Tylko nie teraz. Jej telefon znów zawibrował. Tym razem to był Everett. Odebrała z wahaniem. Celeste, możemy porozmawiać? Te słowa zabrzmiały jak wyrok. Kilka minut później stała przed nim. Everett trzymał w dłoni telefon, a na jego twarzy malował się ból. Na ekranie odtwarzało się wideo. To wideo. To samo, które Grayson pokazał w kościele. To samo, które zrujnowało jej życie lata temu. Niegdyś kochające oczy Everetta były teraz zimne. Dlaczego nigdy mi nie powiedziałaś? Próbowała mówić, próbowała wyjaśnić, próbowała się bronić, ale nic, co powiedziała, nie mogło cofnąć tego, co już się stało. Everett patrzył na nią przez długi czas, pokręcił głową i cofnął się o krok. Nie mogę poślubić kogoś, kto skrywa taką przeszłość. Z tymi słowami na ustach po prostu wyszedł. Celeste pozostała w bezruchu, czując, jak jej świat znów rozpada się na kawałki. Miała nadzieję, że zdoła uciec od przeszłości, lecz ta zawsze upomina się o swoje. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli ta historia Ci się spodobała, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych opowieści. Do usłyszenia.